Jesteśmy na wieży w Sopocie. Wieża znajduje się na strychu i prowadzą do niej kręcone niebieskie schody. W dolnym odcinku są pomalowane na czerwono. To jest kamienica z 1907 roku. Mieszkam tu od 2000 roku. Był odcięty dach i zbudowaliśmy nowy dach. Był odcięty do podłogi i pobudowane od nowa wszystkie belki drewniane i okna. Jesteśmy w salonie. W salonie jest skórzany fotel znaleziony, kanapa skupiona z Allegro i stół zbudowany przez mojego kolegę, a dywan od Niemców z Berlina, z wystawki. To jest domek turystyczny. Tu śpią przyjaciele i znajomi, którzy nocują. Półka z książkami stoi obok skrzyni, na której goście palą papierosy do okna z widokiem na rakietę. Mieszkanie jest dlatego takie jasne, ponieważ są okna dachowe. Ściana jest nakładana ręcznie. Jest to pomieszana słoma z piachem i trochę gipsu. I jest nakładana ręcznie. I panowie, którzy robili tę ścianę, bardzo im było ciężko, ponieważ mówili mi, że ściana powinna być prosta. I ja im kazałam tak właśnie, mówiłam im, żeby ta ściana była właśnie taka. I oni siedzieli, pili dużo piwa i chyba tydzień siedzieli, aż zaczęło im wychodzić, bo to jest naprawdę panowie z takich ekip, co remontują mieszkania, no, lubią proste te płyty gipsowe i takie metalowe, okropne narożniki, których nie pozwoliłam im tu przykleić.
Wieża jest budynkiem długim i wąskim i wysokim, dlatego mieszkanie właściwie ma tylko drzwi do sypialni i do toalety, a cała przestrzeń jest otwarta. Teraz znajdujemy się w kuchni, to jest korytarz i duży pokój i mały domek dla turystów. Można się swobodnie przemieszczać. Ponieważ, jak już mówiłam, wieża jest wąska, drzwi są przesuwane, a nie otwierane. Zajmują mniej przestrzeni. Łazienka jest bardzo mała, ale zmieściła się wanna. Jest też umywalka i okno. Kiedyś pierwszy raz wyszłam na ten strych, to było szaro, były małe okienka i to były drzwi. I zrobiłam altankę na wzór altanki sopockiej z domu, który znajduje się naprzeciwko wieży. To jest biała szafa. Szafa, która była kiedyś brązowa i pomalowaliśmy ją na biało, żeby jej nie było widać. I szafa jest ołtarzykiem. To są ryby z akwarium z Florencji. Kupione od Chińczyka. Nazywam się Asia Zastróżna. Mieszkam na wieży w Sopocie.